Witam wszystkich, którzy mają teraz ferie. Cześć dzieciaki. Słuchajcie, ferie to nie tylko czas, żeby sobie siedzieć na gierkach, ale możecie również poznać tutaj parę ciekawych rzeczy, takich jak na przykład robienie naleśników. My dzisiaj Was zapraszamy do robienia naleśników wspólnie. Nauczymy Was jednej z metod. Wiadomo, wszyscy się będą chwalili, że są najlepsze, ale jeżeli uwierzycie, że nasze są najlepsze, to następnym razem zaprosimy Was, żebyście tutaj przyszli i Was poczęstujemy, jak już będzie można wchodzić do restauracji. Dla zwycięzcy oczywiście jest darmowy posiłeczek, jak już wygra, a następny, który zrobi i się pochwali, dostanie od nas patelnię do robienia naleśników. Nowiuteńką. A więc co, zaczynamy? No to pora zaczynać. Do zrobienia naleśników potrzebujemy jajka, przynajmniej jednego, szklankę mąki, szklankę mleka albo pół szklanki mleka i pół szklanki wody gazowanej, łyżkę cukru bądź też dwie łyżki, jak lubicie słodkie. Ale pamiętajcie, że cukier to biała śmierć, więc za dużo nie używajcie. I troszeczkę szczyptę soli i dwie łyżki albo masła klarowanego w płynie, albo oleju słonecznikowego. My mieliśmy olej w kieliszku, także niech Was ten kieliszek nie zgubi, ale to był tylko olej słonecznikowy, który również spożytkujemy i tym olejem również pierwszy raz posmarujemy patelnię. Także dwie łyżki oleju słonecznikowego i łyżeczkę do posmarowania patelni. A później wszystko już mieszamy, to już będziecie widzieli na filmie. Serdecznie chciałam podziękować właścicielom i pracownikom restauracji Coś Smacznego, tej, która jest przy Rossmannie, bo dzięki ich uprzejmości mogliśmy tutaj dzisiaj przygotować naleśniki i podzielić się z Wami naszym doświadczeniem. Zapraszamy, naprawdę smaczne nam wyszły. Słuchajcie, musicie wierzyć nam na słowo, ale zjedliśmy je po prostu.